Cześć, witajcie na dzisiejszym odcinku. Dzisiaj zaprezentuję destrukt monety dwa złote, rocznik dwa tysiące dziewiąty, nakład sześćdziesiąt dwa miliony sztuk, dwadzieścia jeden i pół milimetra, pięć przecinek dwadzieścia jeden grama, miedzionikiel, aluminium, bimetal, rant gładki. No i słuchajcie, na czym polega destrukt? Destrukt znajduje się na awersie monety, więc przejdziemy sobie może od razu do konkretów. A więc tutaj mamy drugą stronę, awers. No i już zauważyliście dodatkowy rant, dodatkowy otok przy napisie Rzeczpospolita Polska i data dwa tysiące dziewiąty, dodatkowe kółeczko. Słuchajcie, czytałem na forach internetowych, ktoś tam wrzucał kiedyś taką monetkę właśnie i w sumie nie wiadomo, skąd pochodzi. Czy ktoś to robi, możliwe, że to jest garażowa robota, na to nie ma dowodów, czy ktoś po prostu, czy to po prostu jest efekt złego bicia w mennicy. Także widziałem zdjęcia już takich monet wcześniej. Nie zauważyłem wtedy, jakie to były lata, ale powiedzmy, że tu mamy dwa tysiące dziewiąty, więc trzeba to zapamiętać. Czy na innych rocznikach też takie coś jest, czy jest tylko na tym roczniku. I tam ktoś wysnuł wniosek, tam była jedna osoba, która napisała. Później też ludzie też pisali coś podobnego, ale nie jestem pewien, czy to nie odgapiali, w sensie nie, nie kopiowali to, co ktoś mu powiedział i sprzedawali to jako swoją wiedzę, więc y, ktoś napisał, że takie kółeczko tworzy się w, parkome, w parkomacie, czyli jak parkujecie samochód i tam rzucacie monety, to że tamta maszyna przebija właśnie takie otoki, zostawia. Może to była jakaś osoba, co obsługuje te parkomaty, więc miała na ten temat wiedzę adekwatną. Ja nie jestem w stanie powiedzieć, skąd się to wzięło, ale coś takiego występuje, więc być może kiedyś będzie to uznane jako oficjalny destrukt. Ja zrobię teraz skalę makro, żebyśmy mogli się bliżej przyjrzeć, o co tu chodzi w ogóle. No już tak przybliżyłem maksymalnie, żeby była ostrość w miarę dobra, nie chcę zgubić ostrości. Widzicie, jak to, jak równo idzie ten, to koło, ten obwód. To nie jest jakieś przerysowane czymś. Wybaczcie, że taką robię prowizorkę tutaj, ale przesuwam sobie ręcznie, nie będę montował. Możecie zobaczyć sobie dookoła. Tutaj przed datą to mogło wskazywać jakby coś rzeczywiście gdzieś. Tutaj między R a dwa jest jakby zakończenie i rozpoczęcie się tego koła, więc możliwe, że rzeczywiście jakiś automat to robi. Jeżeli by ktoś, ktoś chciał wsadzić do frezarki i jakimś nożem, nożem nakręcić, to ta moneta w środku musiałaby gdzieś być usztywniona, więc tu by był punkcik w samym środku orła. Niestety nic nie widać. Wiecie, tak jak cyrkiel, nie?
Chociaż ja w sumie nie wiem, jakie teraz są nowoczesne frezarki, więc ktoś mógł kombinować. Jeżeli ktoś pracuje na jakichś maszynach, które mogłyby coś takiego zrobić, no to piszcie. Mam widownię szeroką, potężną, zawodowo, więc ludzie szybko to rozgryzą, o co tu chodzi. Jeżeli ktoś ciekawego coś napisze, bądź napisze jakiś artykuł, znaczy przyklei jakiś artykuł skądś na ten temat, bądź wie coś więcej, proszę go o rzeczowy komentarz. Taki komentarz przypnę, żebyśmy wszyscy potem wiedzieli, jeżeli nawet ktoś przyjdzie za pół roku zobaczyć ten film, żeby wiedział, o co chodzi. Ale oczywiście musi to być komentarz rzeczowy i poparty jakimiś dowodami, faktami. Dobrze, chciałem Wam zaprezentować, bo taki dziwaczny destrukt, który krąży po necie. Póki co ja Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Hej!